Dzień dobry, dzień dobry. Miał być wschód słońca, ale nie ma. To już sam nie wiem. Czy czekać, czy no gdzieś tam to słońce idzie. Ale jak słyszycie, nie mogę mówić. Ale to akurat <clears throat> chyba lepiej dla kanału. <laughs> Śmiać też się nie mogę, więc też się nie śmieję. No nic, poczekam jeszcze chwilę na ten wschód słońca. Nie ma tego słońca. Jakieś takie, jakby to powiedzieć, lekkie chmury są. Niebo nie jest czyste. Co mam zrobić? <clears throat> Pewnie będzie jutro, no. Więc pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Dzień dobry.
Good morning. Good morning.
Witamy.
Witam Romancinko.
<laughs> Jak mnie to rozśmiesza, ale nie mogę się śmiać, bo po pierwsze głos, po drugie coś jest. A teraz ile mam tej, jak się mówi, oliwy, zobaczcie. <laughs> Na przecenie kupionej. Ale zobacz. Czyli głowa w Malborku, a 4 litery w Łodzi. No ale co zrobić? Sina, but maybe you can take the towel first, please, thank you. Ja jakoś już jestem starej daty i tak. <laughs> A nie mogę się śmiać, bo mam zabronione przez widzów. No, ale ja bym... No dobra, nieważne. Co chciałem powiedzieć? Po pierwsze, jeszcze raz. Sinu! O, no już. O, ona się zawsze kłóci. Jak ja mówię Sinuś, to ona się kłóci, że niedobrze. Co to za jakiś charakter nie tego. O, zobaczcie, jak odrosło. Sina, you see this? Look.
I see.
Widzicie to? To jest w ciągu, no ilu? 5 dni? Tylko te kółeczko plastikowe mnie tam martwi. <laughs> To jeszcze nie chce odrosnąć, ale widocznie też odrośnie. No już nie wspomnę o tym. Sina już oblała wszystkie stoły, bo ona zamiast ścierką to woli oblać wodą i potem mi stoły się powyginają. Ale zobaczcie to. To też jest 5 dni.
Czyli energia jest dobra, energia jest dobra. Syne, I like you to say something to our friends from YouTube. I like you to say thank you, dziękuję
Dziękuję
za 6000
za 6 tysięcy subscriber.
subscribers. Już nie chcę jej mówić.
អរគុណច្រើន
No właśnie. Jest. Dzisiaj porządki. Wreszcie, bo ja taki jestem.
You know what? I'm a Bailey go take.
Jak ja nie work?
Bailey go take now.
No ja też work, tylko że trochę mniej ostatnio, no ale 4 mam. <laughs> Jeszcze bez tego. Bez ZUS-u. Jest, to jest. Już się uspokaja troszkę. Beli. Skąd Beli? Ja wymyśliłem inną nazwę, ale nie mogę powiedzieć, bo to... <coughs> Tak czy inaczej. Tak czy inaczej. Dzisiaj live, nawet z tym głosem, który mam, tak będzie ten. Jak się mówi? Live bez... No bez głosu, nie? Ale zobaczcie, jak to odrosło. Aż niemożliwe i to naprawdę w ciągu paru dni. To co się dziwić, że te... Zaraz się wiper jakiś tu pojawi. Bo mu się spodoba, bo nowe. Tam puchy. Ale że było zamknięte, to puch się mało nazbierało. A puchy to jest... No parę groszy zawsze jest. No ja tak daję temu coś tam. Ale ostatnio nie przyjeżdżał, to sam sprzedałem i dostałem $2 za taki worek, o taki ciorny, bo inaczej nie można chyba powiedzieć. W domu woda. Z butelek jeszcze, żeby nie było, że nie. To nie, z kałuży. Jezu. No ja tego nie, no ja nie mogę tego zrozumieć. Wszystko jest. Wszystko.
Bailey, no, Green, no, keep.
Yeah, but I say inside we have a water from bottle and this and that.
Bailey. Bailey. Green. Bam bam. Bailey, come.
O no, <laughs> bam, bam, żeby w dupę dać, nie? Znaczy, żeby dać.
Green.
Znaczy, żeby nie dać.
Bailey. Green.
No Chris. O, i już obraza. A ja dopiero co wstałem, bo ja już wstałem wcześniej. Jezu, dzisiaj to ja się budziłem o której? O trzeciej? O drugiej? Coś tam było Adama na live napisałem, potem się jeszcze Adam do mnie zadzwonił. Teraz się drzemnąłem tak z godzinkę, bo <laughs> nie wiem, bo organizm chyba potrzebował, sprawdzę pralkę, bo to jest zawsze wielka niewiadoma. Nie, no jest okej, dobra. No i mówię, i nic, i nie będę pitolił. Zaraz idziemy, bo trzeba kupić. <laughs> O Jezu, już migotanie, bo <laughs> Syna wymyśliła, że trzeba kupić to, to, nie ma proszku, nie ma tego, nie ma tamtego i ona nie wie, jak w ogóle funkcjonować. No to trzeba kupić. No. Pozdrawiam. Mówię, coś mi śmierdzi. Syna, co zrobiłaś? What you did?
I make bread.
No, you don't make bread. I make bread, but you
<laughs>
burn it.
Small
Can you eat it, please?
Oh no, thank you. <laughs>
<laughs> No smile.
Huh? No smile?
No.
Why? Cry, okay?
Cry, I think no good too. A idź ta.
Bye bye.
Znowu coś przemieniłem czy ten.
I make more bread.
Naprawdę jakieś są rekordy. Sina, we go the... You cut your hair. You like?
No.
I pay.
Very hot.
Yeah, very hot, very hot, but kobitki zawsze lubią, jak się coś tam obcina. No. Dobra, idziemy, bo dzisiaj jeszcze są te liwy, ale naprawdę jakieś...
Make me barbecue now.
<laughs> Słyszeliście, co powiedziała?
Oh, barbecue.
Okay, Sina, but the people ask you to be cameraman, not me. So can you take it? Thank you. I'm free now.
Oi, too hot.
<laughs> Where you go today?
Tak, kardi.
And buy the water for you, right?
Obciąć O, jeszcze po wodę, o Jezu. And po...
Great idea.
What we need? Water and something else, but I forget.
This is only water.
Only water?
Yeah.
<coughs> Okay.
And the soap. The soap maybe.
And a soap, yeah. Coś trzeba wycinali. Może tą drogę zacznę faktycznie. 1, 2, 3, okay now?
Yeah.
<laughs> Bo kameraman zawsze mi mówi 1, 2, 3. Oczywiście jak zwykle, tradycyjnie, w samo południe idziemy się przejść. <laughs> Tak, żeby pokazać, że można.
You go first.
Ej!
Oh.
Show the dog.
Sure. Uh-huh. Pull.
Zobaczcie, jak leży. Też wyciągnięte nogi, żeby jak najbardziej się chłodzić.
Dobra?
1, 2, 3, ok?
Tak.
No to właśnie jestem u San Michela. Jako Zohan, tylko w przebraniu. I zaraz będę wyglądał elektroda. 1, 2, 3.
Very nice. 1, 2, 3.
Ale show the guy.
Mm.
I asked him, you asked him to come to our place.
No, they come already. I give already.
Are you give him?
Yeah, I'm give the money to the 50 and the something drink.
A, no.
You say okay, you can give.
Coś za moimi plecami się działo. So we going, eh?
Yeah.
It's too hot. It's niewyobrażalnie gorąco.
Yeah. We need to go buy water too.
O, jeszcze wodę. Dobra, idziemy po wodę.
Okay.
To jeszcze tak na końcóweczkę, bo to Syna mi przygotowała.
Me make it.
Yeah. Pomidorki z czosnkiem. Bo mówi, że pomidory i czosnek to postawią mnie na nogi. Ja właściwie czuję coraz lepiej, tylko ten głos taki jakiś nie tego, nie?
Ale będzie dobrze. Pozdrawiam, kończę. Do jutra. Pa. Do dzisiaj, ale do jutra w odcinku. No, witam Państwa. Ja jak to ja, oczywiście u siebie. Syna gdzieś się tam krząta. E? Chciałem wszystkich pozdrowić. Na dzisiaj to koniec, ponieważ będzie live. Muszę oszczędzać głos. Więc do zobaczenia. No za chwilę w sobie można powiedzieć. I tyle. I chciałem jeszcze raz podziękować za 6000 subskrybentów. I jeszcze raz za to, że wspieracie mnie i pomagacie i dajecie rady, które są bardzo ważne i istotne. Także pozdrawiam. Do jutra. Cześć.